Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, jak się poprawnie robi dwadzieścia pompek. I jeszcze jedno, pozdrawiam wszystkich moich ulubionych e, widzów, ci, którzy mnie oglądają, subskrybują i obserwują. To też dostają ode mnie te pozdrowienia. No dobra, a teraz pokażę wam, jak się robi pompki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. I widzicie, tak się poprawnie robi dwadzieścia pompek. No dobra, to na dziś tyle na tym moim krótkim treningowym filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z treningu z dwudziestu pompek, bardzo szybkich, bardzo szybkich, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co? Ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka.